Cześć, siemanko, witajcie z tej strony Bartondo Games, a właśnie, Bartondo Play Games, albo zmieniłem nazwę, nowe logo mam, więc i z tej strony bardzo pozdrawiam pana Miloxa Game, zapraszam tam do niego kanału, fajne loga, a za darmo robi. Więc co, dzisiaj prezentuję wam maszyny, które będą w nowym farmingu. Tutaj mamy wszystkie, ich jest bardzo dużo, tak wiecie. Najpierw damy pojazdy. Pojazdy, czyli marki AB. Tutaj mamy kosiarkę, taką jak w dodatku Alpinie. Tutaj mamy też z Alpiny, bo to są głównie ciągniki z tam jakichś dodatków, no bo po co mają robić nowe, jak przecież mogą wziąć z dodatków. A i napiszcie hashtag maszyny, a wam przypnę serduszko. To zostawcie suba, lajka, wpadajcie do opisu, bo tam nowy kanał jest taki fajny i nie umie się wybić, a go po prostu zapraszam. Na tym kanale już mogę wam zdradzić, pojawi się seria. Ale to zobaczycie w swoim czasie. Tutaj mamy Case'a, Maxuma, series, małe ciągniki, Komiksum, czyli oznacza, że coś jeszcze będzie. Możecie to zobaczyć u Kadora. Klas. Klasy z dodatków i z modów też, bo to jest z modów, reszta z dodatków. Chyba to jest jeszcze z modów, ale Skorpion, ładowarki itp. Itd. Fareszyn, czyli ładowarki nowe i to mnie bardzo cieszy, bo jeszcze ich będzie więcej i ja się bardzo cieszę, bo są nowe marki, dlatego. Tutaj, jak wiecie, będziemy mieć sadowniczo w farmingu i to jest traktor pierwszy sadowniczy, Fendt, 20 Vario, 200 Vario, przepraszam, małe ciągniki. Tutaj mamy Fendta, większe. Większość to jest z tamtego farmi, z 19, ale no tutaj nowe maski jakieś pododawali. Ale to ten się nie zmienił. Ten się nie zmienił, już mogę zadecydować ten i ten chyba. Iseki, czyli zaś taki japoński ciągnik, ale nie będzie. Jak każdy liczył, bo to Japonia. Jak każdy liczył, może coś jeszcze się pojawi, a tak za bardzo nie. No bo Farming uznał, że nie będzie. JCB mamy tutaj trzy ciągniczki, tak samo i Komiksun, czyli jeszcze coś będzie z marki JCB. Albo tam, jakby tam nazwiacie, piszcie w komentarzach. Jest Jens, Taki do cięcia drzew chyba, do tych wiór. Moja ulubiona marka. I Fendt, oczywiście, i Case. John Deere, John Deere stary. On jest z modów. Tutaj jest jakiś chyba mod taki. I komikson, czyli coś jeszcze będzie większego. Widlaczek marki Jungeri. No bo jak wiemy, będzie tam przetwórstwo i tam będziemy jakąś mąkę, nie, mąkę będziemy robić itp. Itd. Do cięcia drzew, Komastu Forest, Ranri, czyli zaś chyba traktor sadowniczy, Lizard, czyli te samochody, zmieniły się trochę. Spieszę się trochę, bo jest dużo. I Mack Truck, czyli jakby zastępca chyba tego Lizarda, jakby w Farmingu 22, więc jest bardzo się cieszę. Nadia, czyli jak było w Farmingu też chyba jakiś tam dodatek albo coś takiego. Takie autko ma ciężarówki z HDS-em, tak jak w tamtym Farmingu. Manitou, ładowarki, widraki, w sumie nic nie zmieniło, chyba ten model i ten model dodali. A jednego chyba usunęli. Tak. Massey Ferguson i mi się bardziej Massey Ferguson <clears throat> przepraszam, zauważył, bo widzimy taki nowszy, taki nowszy. To są te z tamtego farminga. Tu, z 19. No i mamy taki najnowszy, bo widzę, że nowa maska itp. Itd. Tutaj mamy fajny i to jest stary, klasycznie, więc jest fajnie. Matkolnik, który mnie bardzo brakowało i bardzo mi się podoba ten matkolnik. Bardzo mi się podoba ten matkolnik, bo on ma takie fajne kolorki, takie ciemne i maskę to ma taką, więc brakowało mi tego, a w modach tego nie ma takich ładnych, bo są jakieś, ale no to wiadomo, jakieś inne. New Hollandy. Tutaj to jest jedyny ciągnik, który mamy na gaz chyba, więc to jest taki ciągnik na gaz, jakby. Tutaj mamy New Hollanda, taka ta nowsza wersja. Ten był, tego było, ten był w modach. Tego najlepsze, że to jest taka jakby ładowarka Claas Scorpion, tylko na barwy New Hollanda, więc pozdro farming. New Hollanda mamy tu, mini ładowareczka, mini ładowareczka. I komiksu, czyli coś jeszcze będzie dalej. Ponsze do maszyny do cięcia drzew.
Green Nocht, to są te odśnieżacze jakby, coś takiego, nie wiem. Leak Truck, czyli na elektryczne te ciągniki, to by też w dodatku, <clears throat> przepraszam, w dodatku Alpine Farming, Alpine Farming. Ropa, czyli kombajny, a, no tylko ten do zbierania, bo nie dali. Czyli DLC kolejne z farmingiem, który wyszło na koniec w sumie i kosztowało i dużo kosztowało. No według mnie tak dużo jak za dwie maszyny. Tutaj ładowareczki, jakiś szawer, jak tam źle powiem, to przepraszam bardzo. Valtra, tutaj jakiś taki model fajny, taki ścięta maska. Jest dobrze. I teraz tutaj zaczynamy fajne maszyny. I za chwilę najlepsze to każdy Polak w farmingu nowym czeka, czyli polskie maszyny. Ale to do was przejdę. Jakiś Westry, model ten duży ciągnik widać. I jest. Klikamy. Zetor. I Zetora mamy aż 4 ciągniki. Myślałem, że będzie więcej. Farming. Dajcie mi tu więcej, nie no. No i mamy mały ciągniczek, Majora, Promixa, Fortella i Krystar. Bardzo są fajne i pasują, bo jak dzisiaj na YouTubie oglądałem modele ich w normalnym życiu, realu, to pasują. No i komiksom, czyli coś jeszcze będzie. Kombajny, Campello, czyli przystawki do kukurydzy, coś jeszcze będzie. Case'y, czyli tak jak w tamtym farmingu, może klasy, kras, jakiś nowy model, więc to mi się bardzo podoba. Komiksum, czyli coś jeszcze będzie. Deutz-Fahra, tylko jeden kombajn, ale na polskie, jakby chcieli polskie gospodarstwa, to będzie fajny. Fen, czyli IDR, IDR i sieczkarnia do buraków, nie, tak, do ziemniaków i buraków kombajny nowe. John Deere, czyli mały John Deere, jak zawsze. Sieczkarnia John Deere to była moda, tutaj jakieś przystawki i komiksum, czyli będzie jeszcze więcej. I do bawełny tutaj mamy. Kemper, czyli przystawki, Maseja, czyli IDR. A nie dało mi takiego, nie dali takiego jak Shoko ma 12, nie wiem, czy wiecie, ale ten Classic, raczej, przepraszam, New Holland, sieczkarnia od tamtego, to jakiś taki nowszy New Hollandzik, Do winogron i inne takie rzeczy, jeszcze komiks, więc tutaj będzie większego. Ropa, czyli do kopania buraków. Rostermasz, czyli ten oryginalny, chyba w trzeciej pozycji. Przystawka i komiksum, czyli coś będzie dalej. Sprzęty, oj dużo. Ta pokrówce, no. Tutaj mamy dużo krasa, czyli przyczepy, o fajna przyczepa. Może tak, jedźmy od początku na szybko. Czyli obciążniki, tu mamy. Tutaj mamy głębosze, komiksun. Tutaj mamy agromasza, więc pług oryginalny. Tak zawsze talerzówka i fajny siewnik do kukurydzy, więc jest dobrze. Krab, czyli łyżki jakieś, Alpeco, czyli nie wiem, nie napiszcie co to jest, brony, talerzówka i brony mechaniczne, Amazon, czyli o, tutaj mamy trochę więcej, rozsiewacze, siewniki do różnych tam brony mechaniczne, kultywator, no już tak trochę postarał się farming. Anuti, czyli chyba wozy przeładowcze tutaj mamy. Anderson, czyli pracy z dodatków. Tutaj są te prace od Topoli. Hamburger, czyli nota przyczepa. APV, czyli pielęgnacja łąk. Oj. Mamy, żeby jakby kostki tak ustawiało, tak na dwie, tak w tym farmingu Bednar, czyli ten głębosz duży, Bergman, przyczepy, wóz przeładowcy i dalej może jakiś rozrzutnik będzie, bo nie ma. Tutaj jakieś wozy podajże, no jakieś przyczepki z dodatku Anderson, ta lawetka była. Tutaj mamy fajne przyczepy marki Britner, Bera, czyli rozsiewacze, Komiksun, czyli coś jeszcze będzie, Bri, czyli beczka, Kras, no co my tu byliśmy, ajaj, Conver R, czyli do tirów, Dabora, czyli wały, Dankon, czyli ten, no sadzarka. I postanowiłem teraz, że drugą część, czyli z różne i screenshoty, tak? I z screenshoty z farminga. Zobaczycie w kolejnym odcinku. Oto, czyli jakby to będzie część pierwsza.
Dończwa, czyli wózek w sumie. I że tak zrobię, bo mam mało czasu. No i tak, a dużo jest maszyn, no naprawdę, no farming się postarał, no ale no i tak w sumie człowiek będzie korzystał z 1/4, ale no dobra, no. Pasowniki, ercho, czyli zbieranie do kamieni, czyli jeszcze coś będzie z tej firmy, paszowozy. Chociaż teraz będzie trochę więcej paszowozów. Tutaj rozrzutnik, nie, przyczepa. Przyczepa na belę i komiksu, czyli coś jeszcze będzie w marki Farmtech, Fendt, czyli obciążnik, pik, czyli przyczepy, przyczepa na, no, na drzewa. Tutaj mamy zbiornik na gnojowice, ładowacz Jober i wał do tak, no, kiszonki, że tak powiem. Tutaj przyczepki są takie małe. To jeszcze nie. Genser. Tutaj sadzarki do trzciny cukrowej. Sadzarki, Grimme, jakby no, kombajny. Tutaj mamy fajny akurat kombajn, że się na dwuosie i tak bardziej się ciekawie wygląda niż tamten. Hady, czyli opryskiwacz, to jest opryskiwacz specjalny do winoroślin. H, czyli wozy przeładowcze. Tutaj sprzęt leśniczy, pewnie do tych wiór, wały, na kiszonkę tam jakieś, hosza, talerzówki, grubery, John Deere siewnik, kawę co przyczepa, jakaś kesla, przyczepa do drzewa, kinze, siewniki, knochę, to, urządzenia do muczowania, Kronel, jakiś kultywator, jeszcze coś będzie tego, grand, zbiorniki na gnojowice, krampę, przyczepy, jakieś fajne, a pa, i nie ma komiksu, no szkoda. Agro też będzie, komiksu Kronger, przyczepy fajne mają, Kaszą taką fajną zrobi bodajże. Kaszą zrobił taką fajną przyczepę właśnie z tej marki Agrorolinek. Zgrabiarka Krone, Krone V2, czyli do przyczepa taki chyba do tych winoroślin, czy jakoś tak. Kun, czyli tam różne kultywatory, tutaj mamy fajny siewnik. Tak trochę się zmieniło z tego Kuna i mi się bardzo cieszy, bo co, nie wiem, co tam nowy fajnie aktualizować te stare maszyny, żeby się człowiekowi nie nudziły. Blizzarda, czyli jakieś tam te takie trzcina cukrowa lub coś takiego, łyżki do ładowaczy, Massey Ferguson, prasa do kostek, więc będzie na początku już się będzie można bawić w jakieś polskie małe gospodarstwa. Oczywiście nie na jakichś maszynach, takich może na mapie, ale no, można by pobawić się takim starym stylu. Matko, Mac, Insula, czy jakieś tam przyczepy bodajże, nie wiem. No do bawełny. Nali, czyli wózki. Motion, czyli do brony mechaniczne, parną, czyli łyżki itp. Pług z Alpiny, tą przyczepę ma Mafia Soles, po sąsiedzku, którego bardzo pozdrawiam. Z Alpiny. Tutaj mamy do sprzęt leśny, czyli do usuwania pewnie, albo karczowania, to jest do usuwania. Do winorośli, czyli jakby żeby te liście z winogron pospadały, czy jakoś tak, nie wiem. Kultywator, ropa, no do buraków, nie, do ziemniaków. W sumie jak w tamtym roku ten kombajn jest. Rostermasze, tylko kultywator. Przyczepy tutaj fajne mają, więc tak bodajże na początku to z tej właśnie akurat firmy był John Deere stary plus ich przyczepa. To jest samą zbierającą, nic się chyba nie zmieniła. Strowman ta sama jest, ta sama. Ale komiksu, więc coś będzie dobrze. Sorry, przepraszam, że tak bardzo się przyspieszę, ale mam mało czasu, tak jak mówiłem. Więc wybaczcie mi to, jak coś powiem niewyraźnie. <clears throat> Tutaj mamy na paliwo, tutaj do mulczowania, tak jakoś i przędrejśni, czyli jak jesteśmy po kukurydzy, żeby te korzenie jakby tak je bardziej tak lekko skultywatorować, chyba jakoś tak, nie wiem. Po pierwsze, ja nie jestem profesjonalnym rolnikiem i za bardzo się nie wiem, to ja tylko tam, nie wiem, oglądam jakiegoś, nie wiem, Joker Farmer lub coś takiego, to ja tylko z tego, co oni tam robią, to robię. Będę szerzej, czyli siewnik taki fajny, duży, zmienili go, a tego, no nie zmienili. Szkoda. Wikon, czyli przetrząsarka. Wum, czyli do kompakowania silosów, nie wiem co to jest. Przyczepa, fajna, taka nawet polska. Wilson, czyli przyczepy do ciężarówek. I Zoom, czyli zbiorniki na gnojowice. I takim akcentem będziemy się kończyć. Zostawcie suba, lajka i wpadajcie do linku opisu, bo a szczególnie na kanał Maciek Podłoga Ifyly. Tam będzie serial ze mną i no dopiero ruszy na YouTubie i chce się będzie ze mną nagrywał.
Oczywiście, żeby już nie było, żeby tam nie było niepisanie komentarzy. Tutaj akurat nie będzie pojawiła się ta seria, bo jakby to mówiąc, no ja tu nagrywam, jestem bardziej skupiony na farmingu niż tam na tej grze, więc ja się wam żegnam na napisie hashtag maszyny i co? Ja się wam żegnam, więc cześć!